Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Kochani, ja byłam w szoku. W Action pojawiły się wielkanocne ozdoby. Nie mamy ich za dużo, bo jest to dopiero początek. Mamy kilka powtórek z tamtego roku, jak na przykład ten ceramiczny króliczek do ogrodu, ale mamy też kilka naprawdę fajnych nowości. Mamy sporo bardzo ładnych figurek, mamy też świetne koszyki na święconkę, dużo zestawów kreatywnych, a na koniec pokażę Wam, jakie w tym roku pojawiły się słodycze, więc oglądajcie do końca. A przegląd zaczniemy sobie od takich figurek przyczepionych na trawce, którą tworzą taką scenkę. W ogóle ta jest śmieszna, bo mamy tutaj kurki, które patrzą, jak wychodzi ich dziecko z jajeczka. No świetnie. Mamy też nowe koszyki, one są metalowe i mają drewniany uchwyt. Kosztują trzynaście złotych, jest to taki koszyk na święconkę, ale w wersji takiej nowoczesnej. Do wyboru mamy białe koszyki, zielone, a nawet czarne. Kolejna powtórka z tamtego roku, ale z innymi nadrukami, ponieważ te plastikowe talerze w kształcie pisanki też mieliśmy w tamtym roku, tylko mieliśmy inne obrazki. Kosztują dziewięć złotych. Te obrazki są bardzo kolorowe i mi najbardziej spodobał się ten ostatni, bo mamy tutaj taki jakby obraz króliczka namalowany farbami. No wygląda to bardzo ładnie. No kochani, pomimo że tak mało rzeczy, to już mam dla Was hit. Popatrzcie, jakie piękne figurki. Kosztują trzynaście złotych i do wyboru macie albo króliczka w konewce, albo w pisance. I też są dwa kolory do wyboru, bo są albo żółto-brązowe, albo różowo-białe. Obok kolejne figureczki, popatrzcie, jakie słodkie, kosztują tylko dwanaście złotych i mamy też kilka wariantów do wyboru. Mi osobiście bardzo spodobały się te dwa białe króliczki albo ten króliczek z dwoma maluszkami. No czyż słodko nie wyglądają? A na dole mamy już figurki, ale tym razem kurki i do wyboru mamy albo dwie kurki z pisanką za piętnaście złotych, albo gniazdo z mamusią i z małą kurką. I te figurki kosztują piętnaście złotych.
Oczywiście nie mogło zabraknąć też pisanek i tutaj mamy bardzo ładny zestaw za niecałe dziewięć złotych mamy przepiórcze jaja i do wyboru są albo zielono-niebieskie, albo różowo-białe. Są też pisanki do zawieszenia, kosztują niecałe siedem złotych i też mamy kilka wariantów do wyboru, na przykład tutaj są kolorowe, mamy też w takich odcieniach bardziej biały, brązowy i kremowy i zielony, ale są też te z tamtego roku, gdzie mamy na nich nadruk kwiatów. Fajnie to wygląda. Pierwszy zestaw kreatywny. Mamy tutaj figurki drewniane do samodzielnego pomalowania. Kosztuje to niecałe pięć złotych i z tego co widzę w tej siateczce, to oprócz zwykłych pisanek mamy też kurkę i nawet króliczka. Oczywiście nie mogło zabraknąć też drewnianych ozdób i tutaj mamy taką figurkę za osiem złotych w kształcie króliczka i do wyboru jest różowa albo żółta. Są też drewniane ozdoby do zawieszenia i na razie do wyboru były tylko kurki. Mamy też nowe lampki kule, tylko tym razem te kule są w kształcie pisanki. Kosztuje to trzynaście złotych i do wyboru mamy trzy kolory. Pierwszy to jest zestaw kremowo-różowo-fioletowy, drugi jest kremowo-brązowy, ale też mamy coś tutaj fioletowego i trzeci taki bardziej już wesoły, bo mamy tutaj żółty, niebieski, zielony, jest też różowy. I te lampki kosztują trzynaście złotych. A tutaj mamy coś ciekawego. Mamy szklaną kulę w kształcie pisanki. Ona jest podświetlana i tutaj mamy e, króliczka. Jest to taki odpowiednik kuli śnieżnej na Boże Narodzenie i kosztuje to niecałe dziewięć złotych. Tutaj na początku myślałam, że są to plastikowe pisanki, a jest to kreda w kształcie pisanek i kosztuje to pięć złotych. No świetne. No i kochani, kolejny hit. Tym razem jest to papierowa paterka albo talerzyk na pisanki. Mamy tutaj drzewo, na którym wieszamy sobie papierowe pisanki, które dzieci mogą sobie sami stworzyć. Są dwie wersje kolorystyczne do wyboru. No wygląda to świetnie i popatrzcie, jaka fajna ozdoba, którą możemy sobie dać na środek wielkanocnego stołu. Obok mamy naklejki na szybę, które kosztują niecałe trzy złote. Mamy też kilka nadruków i kilka wersji do wyboru. Pomimo że na tym papierze to wygląda, jakby one miały białą otoczkę, to one są przezroczyste. Chodzi mi o to, że po prostu ten nadruk jest oczywiście namalowany, ale jest, nie ma tej białej otoczki, tylko jest przezroczysta, więc lepiej to będzie wyglądało na oknie niż na tym papierze.
Oczywiście nie mogło zabraknąć też pluszowych zabawek i popatrzcie, jakie słodziaki. Za niecałe dwanaście złotych macie do wyboru albo pisklaka, albo króliczka. No są przesłodkie i bardzo miłe w dotyku. A teraz mała powtórka z tamtego roku. Mamy opaskę z uszami. Tak jak w tamtym roku do wyboru są różowo-białe albo różowo-szare. Kosztują niecałe dziesięć złotych i tak jak w tamtym roku, jak naciśniemy tutaj, no to te uszy się podnoszą. Tutaj mamy już takie bardziej standardowe koszyki. One są filcowe, kosztują niecałe pięć złotych i do wyboru mamy z króliczkiem, z barankiem i oczywiście też z kurką. Kolejne koszyczki, tym razem papierowe, kosztują niecałe pięć złotych, ale mamy bardzo ładne nadruki do wyboru. Kolejny zestaw kreatywny, tym razem tutaj sobie ozdabiamy króliczki albo pisanki za niecałe siedem złotych. Tutaj mamy puzzle za niecałe pięć złotych i też fajne nadruki do wyboru. Nie mogło zabraknąć też wielkanocnych obrusów, kosztują niecałe sześć złotych. Rozmiar mamy tutaj sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Mamy kilka wersji do wyboru i są to ceratki. Za niecałe siedem złotych mamy zestaw pieczątek. Mamy tutaj dwanaście różnych wzorów i są oczywiście wielkanocne. Kolejny bardzo ciekawy zestaw kreatywny, tym razem są to podkładki pod talerze, które dzieci mogą sobie sami ozdobić. Zestaw kosztuje tylko siedem złotych i mamy tutaj aż sześć podkładek, więc hit.
Kolejna perełka, tym razem za niecałe trzy złote mamy witraż, który sami sobie możemy pomalować. Kilka wzorów do wyboru. Mi osobiście najbardziej spodobał się ten baranek. Tutaj na dole mamy kolejne zestawy kreatywne, tym razem są to powtórki z tamtego roku. Pierwsze to są drewniane koraliki, które jak zawiesimy, możemy sobie przyczepić do nich uszka i mamy takie wiszące króliczki. A obok mamy zestaw drewnianych figurek do samodzielnego pomalowania. A teraz mam dla Was hit. Ja jak byłam dzieckiem uwielbiałam takie zestawy. Jest to zestaw do tworzenia gipsowych odlewów. Kosztuje to niecałe dziesięć złotych. Mamy tutaj foremki w kształcie pisanek, króliczków. Wlewamy sobie oczywiście gips, on musi zaschnąć i później sobie te ozdoby sami malujemy. Świetna zabawa dla dzieci, mogą sobie sami stworzyć ozdoby, które zawieszą na przykład na drzewku wielkanocnym. A teraz przejdziemy sobie na słodycze i tak jak w tamtym roku, teraz również mamy sporo lentylków. Pierwsze to mamy tutaj takie tuby, na których mamy albo kurkę, albo króliczka i to kosztuje niecałe pięć złotych. Tutaj mamy powtórkę z tamtego roku, za dwanaście złotych mamy taką plastikową figurkę i w środku mamy sporo lentylków. Ale na dole mamy ciekawą nowość. W Action pojawiły się odpowiedniki jajek niespodzianek. Są troszeczkę większe niż takie standardowe jajka niespodzianki i też mają w środku zabawkę. Kosztują niecałe osiem złotych i powiem Wam, że chętnie bym sobie sprawdziła, co tam jest w środku. Króliczek, który mieliśmy w tamtym roku, czekoladowy za niecałe dziewięć złotych. Tutaj mamy czekoladowe jajka z kremem za niecałe dziewięć złotych, ale podoba mi się to opakowanie, ta wytłoczka do jajek jest po prostu genialna. Mamy też słodycze takich znanych marek, jak na przykład y, zajączki z KitKata za niecałe sześć złotych. Pojawiły się też jajeczka z Milki i tutaj mamy krem z kawałkami Oreo i ten zestaw kosztuje niecałe osiem złotych. Ale na dole jaki hit! Kochani, żelki Haribo wielkanocne i mamy tutaj nawet żelki w kształcie pisanek i zajączków. No hit! A na koniec mamy takie standardowe zestawy czekoladowych jajeczek i króliczków i mamy też spory wybór. Kochani, na początku zastanawiałam się, dlaczego tak wcześniej w Action pojawiły się już wielkanocne ozdoby, ale biorąc pod uwagę, że Wielkanoc w tym roku wypada pod koniec marca, a ozdoby bożonarodzeniowe w Action pojawiły się już we wrześniu, to jest to po prostu już ich standard.
Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Życzę Wam miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.